A może nie, bo teraz musimy zobaczyć stary, dobry polski YouTube i widzę już, kurwa, początek już mi się naprawdę bardzo podoba.
On był dobry. On się zżygał kiedyś, nie?
No. A to jest taki klasyk, że już ej, pamiętasz, jak się zżygałeś? To tak do niego mówią zawsze.
No to przykro mi, to nie wiem, nie wiem, ja tylko nie z tego go pamiętam.
Aha, tak?
To, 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 to czy,
<laughs> Kurwa, nie, no w sensie... No pewnie się wkurwi, że tak powiedziałem. Nie, no ale nie powiedziałeś źle, powiedziałeś, stary, tak, że go tylko...
On się zżygał.
No bo się, no bo, no bo się zżygał, każdy się zżygał.
się Rozumiem, że to jest coś, co mu ludzie rozpamiętują i teraz powiedziałem
yy, to. Tak, ale nie powiedziałeś tego w taki sposób, jakbyś chciał mu dopierdolić, tylko po prostu fakt powiedziałeś, no bo się zżygał, nie?
Zacznijmy od tego, że jestem tolerancyjny jak mogę. O nie. Nie chcę tego brzydko nazywać, bo silnego mężczyzny, tak zwanego pedała.
Druga runda w plecy, na koncie prawie zero.
Co siedzi na krześle i nienawidzi Żydów? Tomasz Działowy.
I to jest, prze... to jest przerobione wszystko, to jest przerobione, widzowie, to jest kurwa w A I, ja pierdolę, to A I to w ogóle w tych dzisiejszych czasach to jest w ogóle popierdolone, nie?
popierdolone,
Że chłopie wkładają w usta tych ludzi, kurwa, takie rzeczy, stary. Przecież <laughs> Tomasz Działowy mi nigdy w życiu czegoś takiego nie powiedział. Masakra, widzowie. Nie popieramy tego, co oni mówią.
Dziś powinienem na ciebie narzygać.
Dobra, przestań się kręcić na krześle.
O, jesteś.
Oj, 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 oj.
A to nie jest ten ziomek, co kiedyś robił takiego pranka, co do niego Wini podszedł i ten? Że...
Właśnie nie wiem, czy to jest on. Ale wiem, o kogo ci chodzi, że mówi, co ty kurwa tu robisz?
Do dziewczyny, że niby ją bije, A kurwa Wini się na niego zesrał.
tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Ja nie, nie wiem, czy to jest on, ale widzę, że jest temat żygania, więc mega beka.
Może to dziś powinienem na ciebie narzygać.
Dobra, przestań się kręcić na krześle, c***u. Co on powiedział? Gdzie ty jesteś, c***u? Dobra, przecież to są... Ej, dobra, to są chuj jakieś... W ogóle kto to przerabia w ogóle? Ja pierdolę! Ej, to jest pojebane, widzowie. Ej, ale w ogóle to nawet nie jestem ja, spójrz na mnie.
No nie, No,
No właśnie, no to kurwa, o czym my mówimy w ogóle?
A I, A I, to jest A I. Mega dziwne.
To wiesz, coś się... Co, coś się popsuło, nie było mnie słychać. To jest jakiś kurwa... nieporozumienie.
Jutro znowu będzie pomidorowa.
Macbeth. Widzę Mickiewicz, myślę... Ja pierdolę.
Co zrobić, jeśli, jeśli dziewczyna was odrzuci, bo miałem taki właśnie przypadek.
O kurwa, ale klasyk.
Biorę rozbieg, kurwa, z kilometra i w klatę. Kolanami na ryj.
To jest jakaś gra nie?
Będę grał murzem tym razem. Tutaj mamy piec, możemy jakiś złapać. Ha!
Dobra, widzowie, naprawdę, to jest przerobione jak chuj w ogóle, ale dobrze, że jest przerwane, nie wiadomo, o co mu chodzi.
Tak, tak.
Ej, dobra, ej, dobra, ale kurwa, stary, znasz to ogólnie, tą sytuację?
Tak, tak.
Gruby z Yukona, ja pierdolę, to też było popierdolone.
Nice.
Naturalna kulturystyka to najważniejsze, by walczyć z słabościami.
Tak. Pozwałem Gimpera.
O, ten na saksofonie też młody wymiata. O Jezus, to jest ona, tak? Nie wyglądasz jak kobieta.
Widzisz mnie? Na górze widzisz mnie?
Samu to jak mu przypier... Znowu poleciał na suby, kurde, idź se ze Stu vloga nagraj.
Patrz, bo mam takie pytanie, mam takie pytanie dla was dwóch. Który jest bardziej czarny?
I samo ma pokazać klatę!
Tą dwunastką upierdziel te pięćdziesiąt pięć.
Dwunastka to do Stu.
Ja pamiętajcie, że was szanuję, że was lubię. Stu nawet was trochę kocha.
Ja pierdolę!
To by się pojebało.
Kurwa. Blowek przeklina? To jest niemożliwe, kurwa.
To nie był on,
To nie był nawet on, kurwa. What the fuck? Ale dobra, jego to, to był on, to był on, stary. Bo Blowek mi podpierdolił kiedyś serię i to nie byłem ja, to jest on.
A to, to nie ty, to, Jakbyś tak cofnął do trzydziestej sekundy, byśmy przeanalizowali z widzami, czy to na pewno
Nie, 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 nie. nie. Nie, nie, nie. Ale no chłopie, przecież było widać, że tamten ziomek miał grzywkę, a ja mam dredy.
A ten co ma? Innego.
No mordę mam tą samą.
No właśnie nie, ty też miałeś.
To nie byłem ja, stary. To było dobry deepfake. <laughs> Dobra, co wy piszecie? Dobra, ja nawet tego nie czytam, nie, bo to jest kurwa przesada jebana.
Kurwa. Kim ty k***a jesteś? Co to jest? Ale p***, ha, ha, ha.
No słuchaj, to wygląda jak taka w ogóle współczesna ewangelizacja.
YouTuberów jest tutaj o wiele więcej. Nito jest jednym z nich. Dziękuję za rozmowę.
Nito!
Bardzo lubię pierogi.
Nie, to nie dla mnie, nie za innych wypadnie ich życie, ich sprawa, ich problem, psy. Nigdy nie pozwolę być winiemu głodnym.
Kurwa, no tak to zrobił taki remix.
Nie ma Boga, choć się ciągle modlę.
Bo jestem inżynierem, trzymam zaciśniętą pięść.
Że czasami trzeba wyciągnąć.
Ja pierdolę.
Gibson wymiata.
Skąd